Jeden z najlepszych szpitali w województwie to obecnie szkielet betonu i stali. Relikt ubiegłego wieku, wzniesiony na zboczu góry, to niegdyś najnowocześniejsza placówka tego typu w Polsce. Na pięciu oddziałach znajdowało się 320 łóżek. W 2001 roku szpital zamknięto. Był już przestarzały, ale również sprawiał problemy służbom i karetkom, które musiały wjeżdżać na zbocze góry. Eksploratorów przyciąga przede wszystkim panorama pięknej okolicy, jaką można podziwiać z dachu szpitala.
Wiecie co byśmy sobie zrobili? Gdzie ona jest? Jezu, tato zawsze gdzieś tam z tyłu. Idziesz? O. Zrobilibyśmy sobie, spróbujmy się wdrapać na samą górę, póki mamy jeszcze dobre światło. A piwnicę zostawmy sobie na sam koniec, nie?
Windą czy schodami?
Patrz, tu jest winda. Tu jest winda. Ciekawe, czy działa. Żart. To zwykły żart.
Czekam się.
Jazda windą? Raczej wątpię.
Ja to schodami.
Nie, nie, windą nie.
Nie da się otworzyć nawet.
A gdzie są schody?
Nie wiem, czy są.
Wiesz co, ta winda gdzieś podobno wisi w połowie budynku, zobaczymy. A widział ktoś schody?
Ja nie.
A, bo ja też tak nie bardzo.
Tam może. O, szczerze to...
Ja nie widziałem żadnych schodów. Dobra, szukamy schodów. Musi być jakieś wejście. O kurde, wysoko. Trochę wysoko. Dobra, wchodzimy. Jak tam oświetlenie?
No latarkę trzeba.
Jest ten szyb windowy.
Ale wysokie nawet.
O kurde, tu w dół jest dobre 6 metrów.
No.
I w górę, patrz, winda stoi. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Będzie widać. Stoi winda, no ale uważajcie, dobra?
Trzy piętra do przodu, góry.
Słuchajcie, tutaj mała latarka mi jest potrzebna z plecaka.
Nie wiem, czy to jest...
No dobra, to co? To idziemy, nie?
No wiem.
Słuchajcie, bo długa droga nas czeka. Na górę.
Nie
Nie.
Tomek.
Co? Idziesz?
Na pewno bezpieczne.
Schody są bezpieczne, tak. Tylko nie łap się za poręcze.
No to czekaj. Czy nie ma poręczy, dalej to nie mogę iść, tam gdzie są dziury.
No idź środku.
O, będą ładne widoki z góry, słuchaj.
Czy to na pewno jest diabeł?
Ładne widoczki będą z góry. Już tutaj zaczyna się fajnie robić. No uważajcie, tak gdzie niegdzie dziury są. Dobra? A jeszcze resztki są. Płytek. No, będziemy mieli na górze widok, że wow. Dobra, ale to nie psujmy sobie. Zobaczymy to z samej góry, nie? Dobra, jedno piętro mamy. Jeszcze 20.
No nie ma nic niestabilnego, więc raczej.
Nie ma lekko.
Moje nogi są niestabilne. Czekaj. Poczekaj na mnie. Nie nagrywaj tego, chyba myślisz, że wiesz, jak mi się w głowie kręci, Tomek.
O, uwaga na gwoździe, bo są takie.
Dobra, nie traćmy czasu. Cel. Dach. No tu z lewej strony to już zaczyna być...
To może...
To nie patrz na lewo.
A mogę się...
Po prostu nie patrz na lewo.
Szczerze to myślałem, że kogoś tu spotkamy, bo tyle ludzi się tu kręci wokół, nie? Ale jak na razie pusto. Dobra, muszę to zrobić. O kurwa. Wow. Już stąd wygląda nieźle.
No nie wiem, czy wejdę tam.
Nie no, już blisko jesteśmy. Przestań. Gdzie to mówisz, że są schody?
Wziąłeś to jeszcze? Już?
Tej, patrz, faktycznie. Czyli możemy i tędy iść w sumie. I druga winda. O, zamknięta. Nie otworzyłem. Zamknięta, może i lepiej. Aby sobie tam ktoś wpadł, to mogłoby być nieciekawie.
Nie, poczekaj, to musisz iść z lewej teraz.
Nie, muszę patrzeć się pod nogi.
Kurde, ale mówię ci, że lęk wysokości to nie jest wstyd. Masa ludzi ma. To jest ta winda, co zawisła. Słuchajcie, ta osobowa.
Ale nie każdy idzie z ręką, za rękę.
Patrz, to jest ta osobówka.
Czekaj. Że stabilnie stanie.
Cała kabina, słuchaj, zawisła. No.
Nie wiem, czy zrobię zdjęcie. Stań.
Dobra, już została nam chyba końcówka jakaś.
No. Jak?
Ciekawe, kto będzie mnie sprowadzał za rękę.
W dół jest łatwiej chyba.
Czekaj.
No, zależy.
Patrzę się. Chodź, chodź. Czekaj.
Co?
Zdjęcie.
Patrz, patrz, widzisz? Górę?
Jest, widać już?
No.
Tak, jakieś luksfery są.
Nie wiem, patrz.
Jakiś poeta.
No tak.
Dobra, chyba ostatnie piętro.
Czekaj, z której strony mamy?
Z lewej.
Tej.
No.
Ej, to jest tylko dziura w ścianie. Wiesz? Ale przejść się da.
A po bokach jest dziura?
Nie. Przejść się da. Trochę ciasno, no. Ale luzik. O kurde, żeby się za bardzo nie ugryźć. Bo po co? Tu były kraty. Widzicie?
Gdzieś tam jest?
Tu jeszcze piętro jest całe.
No.
Patrz, ktoś sobie tarczę zrobił nawet. I strzelał z wiatrówki.
Tu jest drabinka na dach chyba.
No tak.
<clears throat> Tylko to już jest na ten dach taki już ostateczny, czy jakiś niższy poziom?
Tak, znaczy w sumie trochę niższy, ale ja
A, druga jest tam, no. Czyli to już na dach jest wejście. Dobra, wskakuj, ja ci podam kamerę.
mam pierwszy czy dobra?
Znaczy ja ci podam kamerę, jak sobie wskoczysz, bo z jedną ręką będzie ciężko.
A, dobra.
Trzymaj. Sobie wejdę. Latarka nie wypadła. Idziesz?
Bo ona mi ten strasznie.
Tylko ostrożnie, Tomek. Nie za długo.
Dobra, my się tu będziemy widzieć. Daj kamerkę. Dobra. Dobra, my tu jesteśmy, widzimy się.
A z czego mogliśmy?
No,
No to jest teraz dziura.
byśmy Boże.
Koło. Czekaj.
Tak, tutaj jakiś duży silnik musiał być. I proszę Państwa, jest. Wow. Na sam dół. Widziałaś to? Dobra, schodzimy do piwnicy. Ja już powoli schodzę. Podobno lisy tu mieszkają.
A to fajnie.
Chyba że się wyprowadziły.
Piwnica. Jak ja lubię piwnicę. Idziecie?
No już trochę może.
To ja idę trochę przodem.
Zrobię coś zdjęcia?
No zobaczymy.
Są jakieś delikatne pozostałości poszpitalne. Antypoślizgowe listwy gumowe.
Tylko tu chyba mi się z pleśnią.
Ja ciągle będę robił. Coś tam.
O!
No, jesteśmy już blisko dna tej windy.
Drzwi, patrz! A nie, to jest podwójne. Uważaj, ten.
Nie.
Już dno szybu widać. O, tu trochę zawalone. Dobra, schodzimy niżej. Mam nadzieję, że się da. Zobacz, tu już granitowe są, widzisz?
Co?
Nie, no takie kojarzy mi się zawsze to ze szkołą albo szpitalem, nie? Ewentualnie klatką schodową.
No właśnie.
O, chyba zalana jest. Luksfery. Ale chyba jest mokro. Albo i nie, zaraz zobaczymy. Tu coś jest.
W szybie jest.
W szybie to jest sporo wody.
Woda, no.
A tam chyba da się wejść. Dlatego ją wyrzucili. Patrz, jakie lochy. Promieniowanie szkodliwe dla oczu i skóry, czyli rentgen tu był prawdopodobnie. Płyteczki są. Tak. Patrz, jaka instalacja w ogóle.
No dobra, no to sobie trochę wyprostuję, tylko żeby nie było maksymalnie.
O, się przywrócę. Rentgen.
Zrobisz bez niego jeszcze, czy nie?
A tutaj jeszcze ładne płytki zostały.
Patrz, jeszcze ozdobne te kafle.
Nie działa. Czyli subskrybuj jednak. Działa wyłącznik. Znaczy światło się nie zapaliło, ale działa. Co tu jest? Łazienka.
Spójrz. Co to był za szpital? A, choroba.
Chorób płuc. Ale później był chyba normalnym, zwykłym szpitalem, wiesz, z sorem i ze wszystkim. <clears throat> Wow, a to co to? Jakieś może transformatory tu były, patrz. Albo nie wiem, bo są jakieś postumenty. Takie dość potężne. Może transformatory w razie jakby napięcie siadło.
Co mam zrobić, co jak Tomek odejdzie do...
To tak, to mogło to zasilać w ogóle szpital cały. Jest pełno bezpieczników. Tak, wiesz? Zasilanie szpitala awaryjne prawdopodobnie. Syp i kąpiel.
Nie.
Mniej więcej 1,5 metra wody.
O, to tam też jest dziura, Tomek.
Widzisz?
A, no, no.
Ładnie zalało, co?
Tam też jest dziura.
Gdzie? A, no faktycznie.
To może ci czasem...
W takiej wodzie się nie chcemy kąpać raczej. Jest bardzo brudna. Aha. Kogoś słychać.
Słyszysz, Tomek?
Słyszę, słyszę. Ktoś tu nas odwiedza chyba.
Może ci nie robić czasem zajdę gdzie za ciemno.
Już widzę. Wszędzie.
Czyżby to była cała piwnica?
Tak, chyba.
Ja raczej wątpię, ale...
Nie, chyba cała, wiesz. Głównie to tak, generatory, rentgen, <clears throat> jakieś tam, <clears throat> jakiś syp pewnie.
Czego szukasz? Nie odwracaj się, nic nie ma.
No i tam niżej jest zalane, nie wiem dokładnie co tam się mieściło, bo nie zejdziemy. Tutaj chyba byłem. Raczej tak. No dobra, to co, wychodzimy z piwnicy. Już chyba wszędzie byliśmy.